Adam, w sobotę przed Wami przedostatnia przygoda z europejskimi pucharami w tym sezonie. Jak podejdziecie do tego spotkania z, z Gogiem, wiedząc, że wasza, wasza sytuacja w grupie już jest mniej więcej klarowna i jasna?
No, będziemy chcieli wygrać, tak czy tak. Mecze pucharowe w pucharach europejskich to jest, to jest fajna przygoda, to jest też jakaś nagroda za, za, za te poprzednie sezon, czy za poprzedni sezon i, i, i każdy ten mecz wzbudza duże emocje, nawet jeśli nasze szanse na awans są już matematyczne, czy, czy, czy nie ma ich w ogóle, na pewno pojedziemy tam po to, żeby, żeby wygrać. Przeciwnik, przeciwnika znamy, wiemy, że, że to nie jest jakiś, jakiś zespół z innej półki i na pewno są do, do ogrania. Będzie to ciężkie zadanie, ale, ale my w tych pucharach zdaje się gramy, pomimo tego, że, że nie mamy zbyt wielu punktów, to gramy całkiem niezłe, niezłe mecze, lepsze chyba niż, niż rozgrywamy w Superlidze.
No właśnie, widziałeś, jak grają Duńczycy. Co musicie poprawić w porównaniu do spotkania z Piotrkowianinem, żebyście mogli odnieść sukces i sprawić miłą niespodziankę kibicom w Danii?
No na pewno większy spokój w ataku, bo są takie momenty, gdzie naprawdę gramy bardzo szybko, dajemy rzut po, po kilku podaniach. No i wszystko jest fajnie, jak to wpada, ale jak, jak przestaje, to, to dostajemy kilka kontr z rzędu, tak było w pierwszej połowie dzisiaj z Piotrkowem i, i, i robi się wtedy nieciekawie, a Duńczycy słyną z tego, że, że biegają bardzo mocno do kontry. Zresztą no, Piotrków troszkę podobny styl ma, czy do wznowień, czy, czy kontra, czy kontra w drugie tempo, biegają przez, przez cały mecz i, i tego się należy spodziewać też po Duńczykach.
Ten mecz, który rozegracie teraz w sobotę z Gogiem, to będzie bardzo ważne dla Was spotkanie?
Ja traktuję to mecz, ten mecz bardzo poważnie i myślę, że cały zespół tra- traktuje ten mecz bardzo poważnie, ponieważ to są puchary europejskie, każdy chce się tam pokazać z jak najlepszej strony. My osobiście chcemy się pożegnać bardzo godnie z tymi pucharami, bo wiemy, że już na wyjście z grupy mamy matematyczne, teoretyczne, nie wiem, jak tam to można nazwać. Tak więc jedziemy tam walczyć sześćdziesiąt minut i wiemy, że G O G też jest w naszym zasięgu, bo pokazaliśmy u siebie, że możemy z tym zespołem powalczyć i, i z takim założeniem tam pojedziemy.
Czujecie, że G O G jest takim zespołem, który da się ugryźć i da się go ograć na ich terenie?
Na pewno tak, tak jak mówię, pokazaliśmy u siebie, że, że można z nim powalczyć, jest to młody zespół, ambitny. Tak więc mam nadzieję, że, że w tym meczu przede wszystkim nie zrobimy głupich błędów, bo wydaje mi się, że jak będziemy popełniać jakieś głupie błędy, to szybko to na, nas, drogo będzie nas to kosztować. E, dlatego tego musimy się ustrzec.
A jakie elementy w porównaniu do spotkania z Piotrkowem widzisz do poprawy?
Tak jak powiedziałem, przede wszystkim błędy własne, tak? Gdzie czasami popełniamy je bez naporu przeciwnika, po prostu nie naciskani, tracimy piłkę i to, to, to myślę, że to jest do poprawienia.